Zaprosiłam komitet powitalny. Tutaj takie statko, no bo wypuszczam dzisiaj dwóch rekonwalescentów. To jest ten, który miał ogonek, jednopiórek wyrwany. No i taki w ogóle był gołąbeczek po przejściach. O, o, już się tam odzywa, już się tam, już się tam, proszę bardzo. O, statko uciekło, ale zaraz przyfrunął się, czegoś przestraszyły. To jest jeden gołąbek i drugi gołąbek. Na spokojnie. O, i obydwa wracają do domku. Chciałabym, żeby to sobie same wyfrunęły. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No już o wszystko zadbałam. O komitet powitalny. Jest ładny dzień na wypuszczenie. Jednopiórek miał wczoraj wyjść, ale ja nie zdążyłam. I dzisiaj może to i lepiej. Filmik będzie. YouTube mi tam wyłącza komentarze. Ja nie wiem, ja już tego nie ogarniam. No ja włączam, one się wyłączają. Ja nie wiem, o co chodzi, tak szczerze. Ech. No i tu nie wiedzą, nie wiedzą, czy tu bezpiecznie można wyjść. No, jednopiórek był ze mną osiemnaście, dziewiętnaście dni. O proszę, już. Już jeden jest już na wolności sobie, a drugi zaraz. Zaraz mu tutaj trochę pomogę, bo on ma tu taki kartonik bardziej, bardziej taki skomplikowany do wyjścia. Na spokojnie. <laughs> Akurat obydwa gołąbeczki siedzą tutaj na u góry. Obydwa. Jeden i drugi. Z tego samego miejsca. Tylko że ten jeden był tylko dwa dni. U mnie tam po prostu miał nóżki zaplątane, ale trochę kulał. No i to tak, tu sobie pojedzą, zostaną w domku.